Witamy w repertuarze. Co jutro na antenie T V R? Zapraszamy na godzinę piętnastą na wycieczkę do Torunia. Wraz z ekipą programu To nas dotyczy poznamy kulisy budowy nowego mostu na Wiśle.
Cała Polska mówiła wtedy o nas, tak naprawdę wszystkie stacje telewizyjne, wszystkie radia mówiły o tej spektakularnej akcji, jaka miała miejsce w Toruniu. Docierały do nas tak naprawdę wieści z całego świata i gratulacje. To był wielki dzień.
To nas dotyczy o piętnastej. Czy warto uciec z dużego miasta i założyć gospodarstwo agroturystyczne?
Ta cisza, te, te, nie wiem, wkoło ćwierkanie ptaków, bo nawet teraz się jakieś tutaj odgłosy słychać. E, także przyroda e, i to przede wszystkim.
Jakie są blaski i cienie takiej decyzji?
To jest zupełnie inny model życia i ja tym modelem życia już jestem zauroczony i nie ma jakby odwrotu.
Odpowiedzi na to pytanie poszukamy w programie Inspiracje. Inspiracje w T V R o osiemnastej trzydzieści.